Bo ja jestem malutki, ja nie mogę <laughs> to zakręcić.
<laughs> Malutki.
Duszę się. Ale nie dzisiaj.
I uwaga, uwaga!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj z nami koleżanka, zmywarka. Chcę sprawdzić, czy w zmywarce da się jeść. Da się? Jak myślisz?
Myślę, że wszystko siedzi w naszych głowach. Nie zawsze, nawet jeśli nie w głowie, to w zmywarce. Więc reasumując, myślę, że się nie da, ale my sprawimy, że się da się.
Tak. Dodawali zawsze wodę z kurczakiem. To jest w ogóle fenomen. My nie dodajemy wody, prawda?
Do kurczaka?
Tak.
Jak to nie musi, wiesz, ociek.
No, oni połowę słoika zalewali wodą i do tego kurczaka wsadzali.
A, może po to, żeby się gotowała ta woda w środku.
Ale my może nie damy wody i zrobimy coś po swojemu.
I się spali kurczak w zmywarce.
Robimy bez wody. Tak, tak, tak. A więc ruszamy zatem, więc o, ruski chodzą. Pu, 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 pu.
<laughs> Uczył się dzisiaj rano tego tańca.
<laughs> Jeszcze się czekaj, czego się uczyłem? O! <laughs> Zbieranie grzybów.
Zbieranie grzybów dzisiaj, dzień dobry.
I pokażę wam, co mamy tutaj. Nie patrz. Teraz nie patrz.
Okej, jakieś tajne rzeczy tam muszą być.
Piwo.
Co?
No nie wytrzymasz jeden z drugim przecież.
Ale co ty zrobiłeś?
No nie chcę się odkleić i mi pękło.
Patryk jajecznicę na stole chciał zrobić.
No idź!
Ludzie odejdą, jak zobaczą, jakiego brak skilla mamy w kuchni.
No ale popatrz, co się przyznało i nie chcę już odejść.
Ale spokojnie, zaufajcie nam, na kuchni znamy się jak nikt.
Dziadu. <laughs> Mamy swoją restaurację. No nie da się.
<laughs> Jakie to jest niesmaczne! Nie no, smaczne oczywiście, jajka, tylko z prawdziwej kury.
Dobra. Pamiętajcie, robią to profesjonaliści.
Kurczaki mobile. O, mobilne kurczaki, dokładnie.
Kurczaki mobilne.
I cebula. O cebuli pamiętajcie. Wiele nie trzeba, żeby zadowolić człowieka. Ogórki nam nie są potrzebne. Ogórki są smaczne, ale niepotrzebne. <gasps> Ogórek wypękał miskę, nie wsadzajcie ogórków do miski plastikowej nigdy. Już nigdy dzisiaj. Może jeszcze dodamy Brazylię.
<laughs> Brazylię, tak. Będziemy kurczaka przyprawiać.
No, Brazylią.
No, Brazylią dzisiaj. Chcesz ogóraska skosztować?
Oczywiście, możesz rzucić.
Bo nie z ręki, musisz sobie sam skosztować.
Tutaj, ASMR.
I? Wiesz, jak do kamery dać, to nic nie da <laughs> do mikrofonu.
No bo Nie!
No kur...
Oj ty! I z tego się kurwa No nie wierzę.
Patryk! Patryk!
<laughs>
Powódź ogórkowa!
Ej, dzisiaj coś jest nie tak. <laughs>
Leje się, zobaczcie. Ja ratuję, a Patryk nagrywa, nie?
Nie wytrzymam.
Ogórki wjechały. A z pozoru wydawało się łatwe danie. Ale pamiętajcie, to jest ważne, żeby wiedzieć, że zawsze podczas gotowania może się coś wydarzyć. Trzeba być na wszystko przygotowanym i nie możecie o tym zapominać.
Nie dość, że się jajko rozwaliło. Ogórek kurwa pękł.
Ci pęknął w łeb. To miska pękła, nie ogórek.
Nie, ogórek pękł. To moja wina.
Nie twoja, moja.
<laughs> Moja wina.
Moja wina.
Ale no wiesz.
Nic nie wiem!
Każdy ma z tym problem. Każdy, który chce gotować w zmywarce, ma z tym problem. Zawsze się wylewa. Twój ogórek nawet się załapał. <laughs> To ci wypadł.
Gdzie mój?
No z mordy.
Aha. <laughs> Z ryjeczka.
Z pyszczka.
No z pyszczka właśnie. A wy co się patrzycie? Nie ma. Szły kominiary obok twojej mamy.
<laughs> Źródełko puka w rytmie czacza. Dobra, zabieramy się, kochani, za gotowanie. Także co, kurczak. Czy chcesz zrobić kurczaka?
No tak, moje marzenie.
Ja ci umyję.
Możesz umyć.
Czemu nie dałeś talerzyka? <laughs>
Bo w prawdziwej kuchni nie używa się talerzy.
Wow, wow, voila. Seniorita.
Stół musi być tak czysty, że można z niego jeść. A ty co robisz?
Rozgrzewka.
Okej, to ważne. Pamiętajcie.
Dobra, już. Pamiętajcie, że robią to doświadczone osoby. Tutaj nie ma przelewek.
Nie próbujcie tego w domu ani w kuchni.
Pod żadnym pozorem, proszę was, nie róbcie tego.
Oczep?
Trzepać trzeba, obowiązkowo. Masz talerzyk, czy nie dajemy na talerzyk?
Nie, ma być czysty stół. To zasady kuchni Lady Bila.
La debila. Fon, si, fon, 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 fon. Ty.
A po co ten papier?
No, żeby otrzączyć wodę.
I doprawić kurczaka papierem.
Nie ma ani troszkę papieru, popatrzcie. Ani troszkę.
To już miłość do kurczaka.
To ja ci tutaj to kładę i zabieram się za robotę. <laughs>
La de France, le bête grimonce. Nie wierzyli. Także moi drodzy, pamiętajcie, że z nożami bezpiecznie i ostrożnie.
Jak?
Taki surowy kurczak. Trzeba sprawdzić, czy kurczak się nadaje. Dobra, z tej strony świeży.
<laughs> Jak to wygląda? Ej, pamiętaj, że my to będziemy, wiesz, szamać.
No musi być ubity. <laughs> Ej, nic mi tak nie sprawia przyjemności. Dobrze. Potrzebuję bardzo ważnej rzeczy. Jeszcze nie teraz. Za chwilę dopiero. Kosteczki dzisiaj będziemy kroić.
Tak, jak najbardziej. Michel. W kuchni ten gość gdzieś.
Ej, to jest zajebisty.
<laughs> To ma zabawę, nie?
O co ci chodzi?
<laughs> O Jezu, jaki groźny. Jakim ty nożem kroisz z tymi ząbkami?
Nie wytrzymam. Poproszę, mój drogi, nie asystencie, o worek.
Tak?
Przeźroczysty.
Worek przeźroczysty.
Potrzebuję.
Pośmiejesz?
And one!
Łap,
Zrobimy coś, czego jeszcze nikt nie robił.
Pamiętajcie, że robią to profesjonalni kucharze. Wow. Mocny.
Nie ma się czym chwalić, nie?
<laughs> Proszę, zwróćcie uwagę.
Leciutko, żeby go nie przedziurawić.
Bierzemy to w kostkę, a później kroimy.
Z gracją.
Z Gracjanem.
A jadłeś kiedyś ubitego kurczaka w kostkę? Dziękuję. To jest oryginalność w tej kuchni.
Wow, popatrzcie na te ruchy. A, jejku, jak to pięknie. A zwróćcie uwagę na tą twarz, jak ubija. Czuję się.
Może nie, bo wyjdą. A, myślałeś, że nie zrobię z, a to czas z.
Cyk, cyk, cyk. Zwróćcie uwagę na tą technikę. Raz, dwa, trzy. <laughs> Nie wiem, jakie ty ruchy teraz będziesz wykonywał, nie mogę nadążyć z kamerą.
Nie musisz.
Równe kostki, pamiętajcie, równiutkie muszą być.
Jesteśmy.
Świetnie. <laughs> Daj już spokój. Ej, hamuj. Wow. Daj jeszcze jakiś taniec na koniec.
Przygotuję cię do przyprawiania.
Dobra.
Ty zrobisz to jak szef.
No nie do końca. <laughs> Mogę spróbować. O.
Patrz, jak to pięknie wygląda. Proszę.
Ja przyprawiam, a ty co?
Dolewam.
Dole. <laughs> Ja tutaj mam pieprz, sól.
Co, marchewkę potrzebujesz?
Nie całą, myślę.
No to fajnie, że mówisz, jak już całą obrałem, nie? Ale dobrze.
Ale to możemy zjeść. Marchewki są bardzo zdrowe.
Bardzo.
Dobra, sól.
To weź trochę. Weź wyciśnij trochę marchewki. Marchwiowy chicken.
A sprawdzę. Kopa ma ta marchewka.
Cieniutkie kawałeczki, pamiętajmy.
Proszę.
Ty gdzie?
Uciekam.
Ci ucieknę, ty, no.
Już.
Ej, ludzie, zastanawialiście się kiedyś, jak zrobić karbowaną marchewkę? Wystarczy, że używacie noża, który ma pofałdowane ostrza. Gdybym ciął tym nożem, już proszę bardzo,
Nie wygląda to tak kolorowo.
nie wygląda, jest prościuta, niekarbowana. A gdy zrobię to nożem, którym powinniśmy to robić, karp we własnej osobie. Karbowanie w sensie.
Kochani, dałem jak na razie sól, imbir. Teraz dodamy sobie papryczkę ostrą.
Patryczkę. To możesz zjeść i to też możesz, bo takie nie...
Ostrą. Dobra. Ale są ok?
Są jak najbardziej.
Uwaga, ASMR marchewki.
Mhm.
O, czemu?
Dobra. Mhm.
Wystrzeliło.
Mhm.
Okej, gotową marchewkę mamy.
<laughs> Ja teraz zobaczyłem, że coś jest nie tak. Dodaję przyprawę do kurczaka złocistą.
Jeszcze raz. Ile potrzebujesz?
12.
12.
Wegeta. Do czego służą przyprawy?
Mój stary był ogrodnikiem. Zobacz, jakie piękne drzewo upiechciłem.
Okej. <laughs> Wow, jak w Minecrafcie. Na koniec pieprz.
Na koniec pies.
Każdy ruch tutaj, bardzo ważne są ruchy, ruchy. Ruchy są w kuchni ważne. Popatrzcie.
Wow, bardzo mi się to podoba.
Przyprawy to się tak mieszają i równomiernie na każdym będzie.
To możesz zjeść.
Dobra. Ja nam się to zmieści do tego słoika wszystko?
Wszystko obliczam fizyką kwantową. Możesz to zjeść.
Dobra.
To będzie kurczak warzywny we własnej osobie.
Mhm. Dobrze. A więc zatem. A nie powiedziałem jeszcze o bardzo ważnym, kurde, tutaj produkcie, ryż. Ryż będzie na spodzie. Kurczak przyprawiony, albo nie jemy.
Woreczek starczy, nie?
Tak.
Nieugotowany ryż wkładamy do słoika.
Skąd wiedziałeś? <laughs> Tak.
Tym się gotuje, nie?
Tak, luzem.
Luzem, luźno.
Czy myślisz?
Dzisiaj na luzie.
No tak mi się wydaje, aczkolwiek możemy, wiesz, poeksperymentować.
Eksperymenty to nasza własność, specjalność. Ryżu starczy, nie?
Żartowałem.
Jak on się ugotuje, będzie bardziej wypyszniały. Tak, tak.
Tak, myślę, że starczy jak najbardziej. No to co, marcheweczka?
Marchewka?
Tak też nie za dużo, nie przesadzając.
Nie, nie przesadzajmy.
Kurczaka damy na samą górę. Jestem bardzo ciekawy, co to będzie. Myślę, że będzie bardzo smaczne.
Smaż? <laughs> Nie będziemy smażyć dzisiaj.
Coś mi się odbija. Dobra.
Warzywka.
Ej, dobrze to wygląda. Mogę?
Nie ma za co.
A nie wejdzie przecież.
To my.
Ej, ładnie to wygląda. Ładnie jak łapeczka w górę pod tym odcinkiem, co?
No.
Tylko żebyś nie umyślał jajka wsadzać.
Jajka też chcemy dzisiaj ugotować.
Ale to jajko osobno będzie.
No co ty mówisz?
Do środka?
No normalnie.
No nie.
Pamiętajcie, że noże muszą być naostrzone. Widzisz?
Mhm. Bardzo dobra technika. Nienaganna wręcz bym powiedział.
Nie jaka?
Nienaganna.
Jaka?
Nienaganna.
Co? <laughs> Tyle starczy cebulki. Ty.
Tak, ojej.
To możesz zjeść.
Chcesz ze mną posmakować cebulki?
A czy wyglądam, jakbym chciał?
Tak.
Z chęcią.
Ej, zjem to całe. Nie, może nie. Tyle.
Dobrze, smacznego. Pamiętajcie, jedna z najważniejszych rzeczy w kuchni, zawsze pracować w porządku, żeby nic wam się tutaj, żaden brokuł z cebulą nie pomieszały. Dbajcie o porządek, dbajcie o elastyczność, smacznego, Patryk. Dbajcie o to, aby kuchnia wyglądała tak, jakby miała smakować.
Mi odpaliło.
<laughs> Powyginało się.
Rozpłakałem się.
<laughs> A bo nie mówiłem ci, to jest tropikalna cebula, ona ma właściwości rozpoznawcze, behawiorystyczne, behawioralno-psychiczne.
Ole pali. Duszę się. Ale nie dzisiaj. Nie, bo... <laughs> Nie, bo... Ności też popłakał się. Będzie dobrze, pamiętaj, nieważne jak, nieważne gdzie. Jest super.
Cebula nie jest super.
No co, myślę, że już poszatkowałeś pięknie.
Ojej, to jeszcze jak, zobacz, zobacz. To będzie warzywna, kurczakowa przyprawa.
<laughs> Teraz przekminiłem, że przecież cebula puści wodę.
No właśnie. I w tej wodzie będzie się gotował kurczak. Myślisz, że to nie jest przemyślane?
No to jest w sumie przemyślane.
No. Ej, a czy to wszystko jest bezpieczne?
Jak najbardziej pod nadzorem. Ochronę mamy dzisiaj.
Dobrze.
Pilnujemy zmywarki, żeby nic nam nie doszło.
Wymieszajcie, to jest jedna z podstawowych rzeczy.
Siwie, ej, idealnie! Ej, to nie będzie dobre.
No jak to nie? Co ty mówisz? Co myślisz?
Myślę, że bardzo fajnie to wygląda. Czystość przede wszystkim na pierwszym miejscu. Jak jest czystość, wychodzą przepiękne dania, wykwintne.
Przepyszne również, tak.
Wow, palce lizać. Zaraz pokażemy wam moment, jak wrzucamy to do zmywarki, no i resztę widzimy się za 3 godziny.
Za 3 godziny.
Nie płacz przecież, już jest wszystko w porządku.
<laughs> Patryk, ty mnie zawsze pocieszysz, dziękuję.
Popatrzcie się.
I sprzątajcie po sobie.
Słoiczek mocno zakręcamy. Poszła cała rolka papieru na dzisiejsze nagrywki. Niesamowite. Kochani, 5000 łapeczek w górę i robimy coś zwariowanego w kuchni. Nie w zmywarce, ale w kuchni.
W kuchni, w zmywarce. Dobrze.
Był raz burger na słodko, także teraz możemy też zrobić coś konkretnego, zjadliwego oczywiście. Pamiętajcie, że robią to profesjonaliści i właśnie w profesjonalny sposób wkładam słoik do zmywarki.
A klepnij jeszcze raz.
Mywarki.
Super.
<laughs> Dobra, mocno to trzeba, mocno! No jeszcze wiesz, co?
Nie płacz!
Bo ja jestem malutki, ja nie mogę <laughs> mocno zakręcić.
<laughs> Malutki.
Generalnie dolejemy wody troszeczkę, żeby ryż miał wodę. I najlepiej jakbyśmy to na stojąco położyli, żeby do kurczaka się woda nie dostała.
Oczywiście, że tak. Powiem ci stop.
Czekaj. 3, 4.
Stop. I teraz ryż będzie miał wody i warzywa mają wodę.
Kurde, Władimir! Władimir!
To my.
Przemyślane wszystko w kuchni tutaj, u nas. <laughs> Nie u was, u nas.
U nas.
Wow.
Tutaj, o, <laughs> swoje miejsce honorowe. I jajka luzem.
Luzem?
Jajka po prostu tutaj włożymy.
Masz ten luz.
Ej, one nie...
<laughs> Trzeba je czymś zabezpieczyć najlepiej.
<laughs> To jedno jajko tu, a drugie. I oczywiście, jako że są tutaj naczynia brudne, no to dodajemy.
A to jajka też mają się umyć?
<laughs> Na to wychodzi, że tak. To jest niesamowite, właśnie tak. Dobra, to dodajemy kostkę. Skorupka się powinna nie przebić. <laughs> Miejmy taką nadzieję. Cyk. <laughs> Power! Power is black. I mamy dostępne tapsy. Auto na 2,30?
Może być.
Myślisz?
Myślisz?
Startujemy i kochani, widzimy się za 2 godzinki 30 minut.
Do lewiatana jeden krok. Jeden, jeden krok. Nic więcej. Do lewiatana jeden krok. Tu zapraszamy na gorące.
Siemanko mordeczki, witajcie w naszym kolejnym etapie tego odcinka. Zapraszam was serdecznie z naszą zmywarką, która jest jednocześnie wiatrakiem w tym domu, w tej kuchni, wywiecznik, to też jest ważne. Wiesz, co jest jeszcze ważne? Że jajka są w całości.
Tak?
Aaaa, jajeczko! I ciepłe jest, <laughs> świeżutkie. Proszę bardzo, tutaj miejsce dla naszych jajusiek. I uwaga, uwaga!
Nie.
Czekaj, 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 bo to ważne. Już wam mówimy, o co chodzi. Jest ciepłe, dotknij, proszę, zobacz, sprawdź.
Tak, ciepłe jest.
Ryż tak średnio się ugotował, ale leciutko napęczniał moim zdaniem, leciuteńko. Kurczak, no może coś z tego będzie, trzeba to sprawdzić.
Ej! Ej, kurde, ale jakby było na 3 godziny, to może.
Mhm. Może, może, może. I wiesz, co ja teraz chcę zrobić? Wręczyć ci pałeczkę. Proszę.
Dziękuję. Pierdyknąć?
Dawaj, tylko kciuka mi nie złam.
O!
O, skurcy. A, na miękko, ale na miękko się zrobiło. No to takie 50-50 na pół. Fajne, nie? Fajne. <laughs> Ej, ale coś się zrobiło. No to co, Patryczku, kosztujemy?
O! To jajko jest surowe.
Nie, no nie jest surowe, no zrobiło się.
Jajka nie jemy.
Zrobiło się, zjesz.
Nie, nie.
<laughs> Ty zjesz. Tak, ty zjesz, Patryk, tak.
To jest w ramach, wiesz, testu.
Tak, test musi być, Patryk, zjesz. <laughs> Ale zobacz, przybliż i zobacz, że ono jest takie... Takie kurde... Nie no, przepyszne, ładnie wygląda tutaj sadzone jajeczko na desce. Mhm, tego potrzebujemy właśnie. Dobra, zróbmy tak, Patryk, że ja ci nakładam, a ty smakujesz.
A ty nie chcesz?
Nie mogę, bo się zesram.
Ej, mam nadzieję, że mnie nie sparaliżuje po tym teście.
Najwyżej zrobimy reanimację. Jestem przygotowany na pewne kwalifikacje, ale na posmakowanie tego dzisiaj nie. <laughs> O, gazowane, kur...
O!
Aj, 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 aj.
Ale je! Ale daje! Nie, dobra, nie,
Nie, starczy, bo mam odruchy... Mam... Gu, gu, gu. Ej, mam odruch wymiotny, nie wiem czemu. Może to z głodu już. Może zjem cały słoik.
Brokuł się nie zrobił, marchewka się nie zrobiła.
Dalej to wali, ty. Zdechlizną jakąś. Słuchajcie, moi drodzy widzowie, nie jestem w stanie zdzierżyć tego zapachu, dlatego mówię do was tyłem. Ciężkie jest to, a w sumie mówienie do ściany jest Chyba białą ścianą.
Nie wiem, czy tam się coś dostało. Kurczak.
No jak się nie zrobił po smaku? Ej, zrobił się trochę.
No ale nie do końca.
Ale coś się zrobiło. Czyli wnioski są proste. Jeśli dalibyśmy na 5 godzin, to możliwe, żeby się zrobił dobrze. Już po samym ryżu widać, że no nie jest to do końca tak, jak być powinno. Nie jest on napęczniały, taki jak jest w momencie, kiedy wyciągacie go z garnka gotującej się wody. Tutaj te ryżowe małe skurczybyczki nie dają rady.
Jak mi tak napędziłeś odruch wymiotny, to tak powoli mam.
Może jakiś uczulony na to jestem po prostu. To nie znaczy, że to nie jest dobre, Patryk.
Nie, po prostu to jest coś innego, to jest coś, na co by nigdy nie wpadł. My byliśmy po prostu ciekawi, tego, czy naprawdę da się zrobić w zmywarce jedzenie i dać się da, aczkolwiek nie polecałbym, ale jeszcze nie mówię nie.
Jeszcze nie mów nie, bo wszystko przed tobą. Tak byście naprawdę kurczaka do słoika wsadzili i byście go jeszcze polewali ciepłą wodą.
Jakbyście naprawdę kurczaka do słoika wsadzili i byście go jeszcze polewali ciepłą wodą.
To uczucie jest niesamowite. Chciałbym, żeby ludzie czuli ten zapach, żeby wprowadzili coś w kamerach, taki czujniczek, dzięki któremu możecie czuć to, co my teraz.
Ej, z daleka wygląda apetycznie. Ja to później zrobię na patelni.
To jeszcze? Dobrze.
No bo nie wywalę przecież tyle jedzenia tu.
No co ty w życiu? Ja bym to jeszcze usmażył, do piekarnika upiekł, jeszcze raz do zmywarki. <laughs> A nie chcesz tej wody ze słoika? <laughs> Tak, na popite.
Widzowie, tutaj możecie zobaczyć. Wiecznie coś musi być. Ta woda.
Ja na razie out, stary. To się jestem tu z tobą całe życie.
Potrzebuję świeżego powietrza, niestety rolety są zamknięte. <laughs> Ty stary, tą woń czuć wszędzie, otwieram okna. A może to posmakuje? <laughs>
Dla was to robię. Zostawcie łapeczkę w górę.
Na pewno tego potrzebujesz?
Nie.
Jest ci to w życiu ważne życie?
Życie mi jest ważne, ale cóż mogę zrobić nad życiem? Próbować kurde dań ze zmywarki. Zacznę od marchewki.
Jak? O, całkiem, całkiem.
Kurwa włos. <laughs>
<laughs>
Z włosami. <laughs> Dzisiaj jemy. No.
Jeszcze k***a, przyprawa jest.
No to ryż to się zupełnie nie zrobił.
No ale <laughs> posmakuje?
Posmakuje, tak.
O! Da się gryźć?
Nie.
<laughs>
Dobra, przegryzę brokułkiem.
Najlepsze na koniec.
No nie zrobił się w ogóle.
No nie zrobił się.
To ja nie chcę tego kurczaka próbować.
Może lepiej nie, bo jak surowy, to taki niezdrowy.
Ale generalnie nie czuję.
<laughs> Generalnie nie czuję.
Teraz cebula.
Jak? Jak?
Straciła zupełnie wartości. O, kurczak na koniec.
Ej, a weź tam, gdzie jest taki biały, tutaj jest taki biały kurczak, może się zrobił? Bo tłuszcz odcinałem.
Tu się zrobił.
Ej, kurczak chyba jest. A weź taki...
Ej, ale nie pachnie źle. Popatrzcie. Nie pachnie źle.
Fajnie, fajne, nie? Super pachnie.
Ale ze słoja tak dawało, ale...
No nie, no słoik to jest masakra, ty.
Dobra, próbuję. Muszę się przeżegnać jeszcze.
A taki malutki kąs, nie ma się co, wiesz, żegnać już. <laughs> Całego zjeść doł?
No ale dobry, ej!
Serio?
No! Chcesz spróbować?
No, no, no. No taki mały pyrdek.
Nie czuć takiego smaku. Tutaj na odruchy wymiotne daję, a jadłeś burgera słodkiego. I ci nic nie było.
No, powiem ci, że łatwiej mi było zjeść burgera.
Znaczy tam nie było.
Ale ta konsystencja jest taka bezpłciowa.
Tutaj wam mówię, że to zależy wszystko od tego, ile temperatury miała zmywarka. No nie wiemy zupełnie.
Tak, tak, nie wiemy, nie wiemy.
Pewnie też za krótko.
Nie wiemy.
Ale czy byśmy to zrobili drugi raz?
Nigdy w życiu.
Nigdy w życiu. Wam, kochani, dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Fajnie było. Doświadczyliśmy nowych rzeczy w naszym życiu.
<laughs> Miłosny kurczak!
Miłosny kurczak.
To my!
Zostawcie dużo łapeczek w górę. Myślę, ile tutaj, żebyśmy zrobili coś zwariowanego?
12. 6 tysięcy.
Trzymajcie się, kochani. Nie a ja idę jeść całe, zjem wszystko, zjem.
Nie chcę już więcej, nie chcę więcej, więcej, nie chcę już więcej, nie chcę więcej. Już. Nie chcę już więcej.
Nie chcesz?
Nigdy więcej.